Dziś w G T A pięć czeka nas ciekawy eksperyment, w którym odpowiemy sobie na pytanie, czy Trevora Phillipsa da się zabić wcześniej, bo podobno jest to możliwe, a dokładniej jeżeli pojedziemy na spotkanie z dwójką naszych pozostałych protagonistów, to ci będą mogli bez problemu nas odwalić. Czy rzeczywiście tak będzie? Tego przekonamy się w tym filmie. Więc na start strzelcie łapeczkę w górę i zapraszam. I jak się domyślacie, nie jesteśmy w przyczepie Trevora, tylko znajdujemy się w naszym nowym domu, do którego się Trevor przed chwilą wprowadził. Jest to mieszkanie, które ogarnął nam Wade, kuzyn Floyda, i właśnie u tego oto pana tutaj mieszkamy, który jest naszym współlokatorem i chciałem powiedzieć, że nie ma go w domu, jednak jest. I chłop śpi w różowej piżamie o godzinie czternastej czterdzieści trzy. E, to już pomijamy, ważne jest to, że wyprowadziliśmy się z Sandy, jesteśmy w mieście i będziemy mogli za chwilę odwiedzić naszych pozostałych bohaterów. I zobaczymy, czy zabiją jeszcze nieznanego im Trevora. Jednak właśnie, jeżeli chodzi o naszego królika doświadczalnego, to jak widzicie, mogę go dzisiaj nazywać panem Trevorem Phillipsem, bo nie wygląda on jak T do końca, ale myślę, że to również nie gra jakoś roli. Dobre wrażenie musimy dzisiaj zrobić, żeby nas odwalili. Jednak zanim wyruszymy do sprawdzania naszej dzisiejszej teorii, zobaczmy, czy na pewno jest to odpowiedni save, a dokładniej zobaczmy, jaka jest ostatnia wykonana przeze mnie misja. Mam dziewiętnaście misji zaledwie wykonanych i ostatnią misją jest misja o nazwie Przyjaźń to Magia, w której to Trevor przeprowadza się właśnie z Sandy do miasta i wszystko się zgadza, więc możemy wyruszać na łowy, żeby odwiedzić naszych pozostałych bohaterów i zobaczyć, jak na nas zareagują. Tylko wydaje mi się, że po tej misji, okej, tamten się drze przez sen, po tej misji, jeżeli pojedziemy do Michaela, to już go Trevor poznaje, znaczy oni się znali wcześniej, ale ponownie jest taki reunion jakby i mamy rzeczywiście misję u niego, dlatego musielibyśmy się dostać jakoś od e, ogrodu, no i będziemy mieli małe wyzwanie, zobaczymy. Jeżeli to nie pyknie za pierwszym razem i go tam nie będzie, no to pojedziemy od razu do Franklina i zobaczymy, jak on zareaguje na totalnie nieznanego mu e, Trevora i to jest naprawdę ciekawe. Zresztą możecie dać znać, jak myślicie, czy nasza dzisiejsza teoria i eksperyment e, będą potwierdzone, czy jednak będą totalnym fejkiem i obalimy je. Dajcie znać, ja już mam pewne wnioski po graniu prawie dwanaście lat w tą grę, co się może wydarzyć, ale jeszcze wam nie będę spoilerował. Dajcie znać, co wy myślicie i jestem ciekaw, co tam e, będziecie mówili, ale dobra, ja na razie przejeżdżam pod prąd, elegancko dojechaliśmy i sobie nieźle skróciliśmy drogę, chociaż korki ładne, no w sumie piętnasta, nawet piętnasta trzydzieści, masakra, ale dobra, jakoś się dostaniemy, na szczęście będziemy mieli blisko do naszych dwóch pozostałych bohaterów i zobaczymy. Jesteśmy już u naszego celu i nie mamy tenisa. Wydawało mi się, że mieliśmy wcześniej, jednak To nie jest najważniejsze. Chociaż może wtedy by się zrespił Michael. To nie jest też głupie. Ale dobra, najpierw zobaczmy, czy jest w chacie. I w sumie możecie pisać propozycje do kolejnych eksperymentów z G T A pięć, czy to legend jakichś mroczniejszych, czy teorii, również zwariowanych. Dawajcie znać w komentarzach i może te najciekawsze wybiorę i pojawią się właśnie w tej oto serii w kolejnych odcinkach. To gdzie jest ten blip? Czy on jest tu, czy przy bramie? Wydaje mi się, że on jest chyba przed bramą? Nie wiem, totalnie mi to nic nie mówi. Pokazuje, jakby był na ulicy, a go nie widziałem. Jednak dobra, sprawdźmy, czy jest Michael. Drzwi mamy zamknięte, a szkoda, chociaż Trevor tu później wchodzi. Jednak zobaczmy. W środku no nikogo nie widać na parterze, więc idziemy od razu do góry, zobaczyć, czy ktoś tutaj będzie, a dokładniej zależy nam na Michaelu. W sumie byłoby ciekawe, co by się stało, jakbyśmy się kręcili jako nieznajomy Trevor Phillips pod domami naszych pozostałych bohaterów. Oczywiście taka mała propozycja dla was, ale to od was wszystko zależy i od waszej aktywności, więc jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, to możecie zasubskrybować, żeby być na bieżąco. Ale dobra, ja widzę, że tutaj Michaela nie ma, nie ma nikogo w tym domu, no jeszcze jest kibel, ale w kiblu to nie, nie ma nikogo. Dobra, w takim razie możemy stąd lecieć i podjechać do Franklina. Wydaje mi się, ale nie, no mogę się zmienić normalnie w Michaela. Mogę się normalnie w Michaela zmienić i gdzie on by był? Czekajcie, sprawdźmy to. Aha, on jest w chacie, na poważnie? I pytanie, czy... Aha, nam wczytało od razu tą misję, ale ja jej nie chcę. Zobaczmy, czy misji... Nie no, w misji nie będę mógł zabić Trevora. Teraz będzie niezaliczona, ale ja chcę właśnie to zrobić, żeby... Tylko czekajcie, czy on pójdzie do szpitala? Trevor nie żyje, okej, na tym nam nie zależy. Czy to się uda? Nie, zobaczcie, przełącza nam z powrotem na Trevora. I czy naprawdę nie mamy dostępnego Michaela? No i Mikey nam odpada. Nie mogę tej misji zresetować, bo powinno nas normalnie przywrócić do... Oho, nie mam już granatu, ale powinno nas normalnie przywrócić do Michaela. Zresztą widzicie, broń nam zniknęła. Mieliśmy granat, zniknął. Nie mogę tutaj tego zrobić, bo nam odpala od razu misję, ale w sumie oni się znali. To raczej byśmy mieli to zablokowane i dlatego chyba nie możemy go spotkać przed tym, a po tej misji to będzie bez sensu. No a przed tym, jak mówiłem na początku, mamy ich zablokowanych, bo się ukrywają, jednak dobra. Nie spodziewałem się, że będzie to takie trudne, choć no już to odhaczyliśmy i pozostaje tylko nadzieja we Franklinie, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tym przypadku i mam nadzieję, że teraz gra nie zrobi mnie wciula i on się tu pojawi, chociaż jego auta nie widzę, nie widzę motocyklu. Czy on tu ma już motocykl? Tak, ma, przynajmniej powinien mieć, ale Chyba se jaja robicie, nie? Chyba se jaja robicie. Ja stąd pojechałem, a ten się tu pojawił. <sighs> Dobra, zostawmy go w takim razie tu na siłowni i podjedźmy tu z powrotem Trevorem, albo na odwrót zróbmy, na odwrót, tylko że nie mam tu auta. No dobra, to podlecimy, może będzie szybciej i on się nie zdespawnuje. Miejmy taką nadzieję, no ale nadzieja matką głupich. Zobaczymy, jesteśmy na naszej dzielni, więc zobaczmy w takim razie, czy również jest Trevor, którego chyba widzę, chociaż wcześniej myślałem, że gość jedzie na motocyklu, a to był jednak rowerzysta, ale nie, na pewno to jest T. I zobaczmy, jak on się zachowa wobec nas i czy będziemy mogli go załatwić. Po pierwsze, czy mogę go
Hey, forgive me.
zwalić z tego motoru? Mogę normalnie ukraść mu motocykl. What the hell? Ej, dobra, tego się nie spodziewałem. A czy Trevor może okraść Franklina? No mógłby, gdyby nam nie odjechał, ale zatrzyma się na stopie. I przejechał. No dobra. W takim razie rozmyślę się. Śledzisz mnie? On z nim gada normalnie. Ale możemy mu ukraść motocykl. I co, będzie do nas strzelał?
Are you following me, bro?
Okej. Coś do nas gada, ale... Powiem wam, że tego się nie spodziewałem. Nie miałem załatwić Franklina, tylko miałem załatwić Trevora Franklinem. Ale zrobiłem, zrobiłem zupełnie na odwrót. I jest w szpitalu. Okej. To w takim razie wróćmy i zobaczmy, jak to będzie z naszym T. Czy on rzeczywiście będzie mógł zginąć, czy jednak nie. Chociaż po tym, co przed chwilą widziałem, to wydaje mi się to bardzo prawdopodobne, że chłop będzie mógł zginąć. Tylko pytanie, czy on odjechał, czy gdzieś stoi. Jest! Jest, zobaczcie, mamy go.
You are really makes him think he's being crept on.
Okej, gada z nami. I co? Ma broń? Będzie do nas strzelał? Ej, strzela do nas! Dobra, strzela do nas, a przełączmy się z powrotem. Zobaczcie! Franklin też do nas strzela. Co jest grane? Ej, dobra, to jest mocne. Normalnie Franklin i Trevor strzelają się ze sobą. Nie, czy on ucieka? Nie, on strzela do nas. Co jest grane? Normalnie strzela do Trevora i możemy go załatwić. Ten do nas strzela i on może nas załatwić. Co jest grane? Ej, dobra, to jest mocne i fajne. Tylko permanentnie pewnie T nie załatwimy, ale on nas załatwił. I to jest ciekawe. Jednak dobra, wracamy. I gdzie jest teraz Trevor? Czy on gdzieś tu biega? Tu był. Ale już go nie widzę. No dobra, w takim razie zostawmy Franklina pod domem i zrespmy się w tego Trevora. Chyba że on też trafił do szpitala jakimś cudem. Ale nie, on się tepnął z powrotem do domu. Dobra, to jest fajne, czyli mamy już odpowiedź, że e, Trevor i
You're trying to smoke crystal in there. Oh! You puddle of vomit!
Ej, nie kojarzyłem tej scenki. Ciekawe. Ale dobra, jesteśmy z powrotem i zobaczmy. Jest Trevor, jest Franklin i zobaczmy.
You are an annoying shit.
Okej. Zobaczmy, czy możemy go uderzyć. Chyba mogę. Czekajcie, nie mogę z nim pogadać. Ale mogę się z nim bić? Chłop dostał z partyzanta.
What is wrong with you?
Wow! Wow, wow! Trevor doznaje obrażeń. Nie wiem, czy wcześniej to było. Ale normalnie Trevora dojechaliśmy. To jest mega ciekawe.
Following me?
Śledzisz mnie. Okej. Ciekawe, co by się stało, jakbyśmy go śledzili. Ale co, możemy normalnie wyciągnąć broń. On też wyciąga broń.
Man, you a genetic experiment gone wrong, dog.
Spróbujmy tego gościa. Nie, on ma wywalone, on się nas nie boi. O! Ale możemy go rozwalić. Trevor doznaje obrażeń i normalnie Trevora dojechaliśmy. A Trevor może zabić Franklina. Okej, czyli nie mogą zabić się z Michaelem, ale rezultat jest naprawdę ciekawy, a zarazem potwierdzony. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam was do oglądania kolejnych.